Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy dopełniły się dni wzięcia Jezusa z tego świata, postanowił udać się do Jeruzalem i wysłał przed sobą posłańców. Ci wybrali się w drogę i weszli do pewnego miasteczka samarytańskiego, by przygotować mu pobyt. Nie przyjęto go jednak, ponieważ zmierzał do Jeruzalem. Widząc to, uczniowie Jakub i Jan rzekli: Panie, czy chcesz, abyśmy powiedzieli, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ich? Lecz on, odwróciwszy się, zgromił ich i udali się do innego miasteczka. A gdy szli drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto Słowo Boże.
Kochani, jak jeszcze mieszkałem w swojej rodzinnej miejscowości, miałem tam wtedy takiego proboszcza, starego proboszcza. On jeszcze żyje, wtedy już był stary, teraz to już w ogóle. On miał wiele różnych powiedzonek. Większość z nich to były bardzo suche powiedzonka, często przesiąknięte pewnym moralizatorstwem, skrywanym poczuciem winy, w sensie wzbudzaniem w słuchaczach poczucia winy. Mimo że ksiądz Józef to bardzo kochany człowiek, to jednak no, miał taki styl duszpasterstwa. I jedno z jego powiedzonek mi się przypomniało, kiedy myślałem o tej homilii dzisiaj. Mianowicie jak przychodziły wakacje, to mówił coś takiego, jeszcze zawsze tak palec unosił, nie, w geście takiego no, pouczania, że wakacje wakacjami, ale od Boga nie ma wakacji. I tam jechał, nie, po biednych, biednych parafianach.
To ta maksyma jego mi się przypomniała, ale w głowie mi się trochę przeformułowała. I ja bym powiedział, że od bycia uczniem Jezusa nie ma wakacji. Od bycia uczniem Jezusa nie zwalnia ani czas wakacyjny, to, że teraz nie ma spotkań duszpasterstwa, nie zwalnia to, że jesteś na emeryturze, nie zwalnia to, że masz tytuły naukowe, nie zwalnia twoja grzeszność, nie zwalnia twoja świętość, nie zwalnia twój dobry flow dzisiaj czy gorszy. Nic nie zwalnia. Jeśli się zdecydowałeś pójść za Jezusem, chodzić za Jezusem, to nic cię tego nie zwalnia. A domniemam, że skoro jesteście w ten upalny dzień tutaj, zamiast w klimatyzowanej Poznani, to znaczy, że jesteście uczniami Jezusa, że chcecie być, nie? Chcecie czy nie? Chcecie? No, o, wow, fajnie, coś się dzieje, w końcu odpowiadacie. Samo bycie na mszy tylko po to, żeby zaliczyć, to, to, to słabe by było. Więc ufam, że jesteśmy tu po to, bo chcemy iść za Jezusem. To chodzenie za Jezusem to jest ciągły proces, to jest proces na całe życie, bardzo dynamiczny, wiele zwrotów akcji się w tym dzieje i pewnie jak popatrzycie wstecz na to, co się do tej pory w waszej przygodzie z Jezusem wydarzyło, to już widzicie, że no, działo się bardzo wiele. I ta Ewangelia dzisiaj to jest Ewangelia, którą w takim właśnie kluczu odczytuję. Bycia uczniem Jezusa. Do zwrócenia uwagi na pewne postawy i antypostawy, jakie jako uczeń powinienem przybrać, które powinienem sobie rozwijać, a których powinienem się strzec. Po to, żeby w moim życiu dokonywało się to, o czym pisze Paweł do Galatów. Jest, Paweł pisze do Galatów, że ku wolności wyswobodził nas Chrystus, trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Powołani zostaliście do wolności. Przecudowne słowa. Chodzenie za Jezusem ma prowadzić mnie do wolności, do takiej wewnętrznej wolności, w której nawet jeśli z zewnątrz będą się działy trudne, wymagające, czasem bolesne rzeczy, to jednak moje serce będzie wolne. Więc rzućmy okiem do tej Ewangelii i poszukajmy pewnych wskazówek. Tę Ewangelię widzę w takich dwóch częściach. Pierwsza to ta, kiedy Jezus zmierza do Jeruzalem, do miejsca, gdzie dokona żywota, gdzie zrobi niesamowite rzeczy i chce przejść przez Samarię. Tam jednak doznaje odrzucenia. To możecie sobie wygooglować dlaczego, ale najkrócej mówiąc, Żydzi i Samarytanie się nienawidzili, gdyby mogli, to by się wyrżnęli wszyscy. I kiedy słyszeli Samarytanie, że Żyd Jezus podąża do Jerozolimy, no to go nie przyjęli. To doświadczenie Jezusa, odrzucenia Jego, doświadczenie też jakiegoś jakiejś oceny, jakiegoś takiego wyrzucenia z życia przez tych ludzi. Na pewno dla Jezusa było trudnym doświadczeniem, ale on, jego postawa bardzo uczy, uczy uczniów, którzy potrzebują tej nauki. Zachowanie Jezusa w doświadczeniu tego odrzucenia jest kompletnie inne od zachowania Jakuba i Jana. Jakub i Jan to takie koguciki. Oni jak widzą, że Jezusa nie przyjmują, to co mają ochotę zrobić? No po prostu modlić się o to, żeby z nieba spadł ogień i wszystkich zabił, nie? Naprawdę bardzo pobożna, bardzo ewangelizac- ewangelizacyjna postawa z ich strony. To bardzo niedojrzali ludzie i oni jak widzą, to ich nosi, nie? Jak widzą, kurczę, odrzucili naszego mistrza, to chodźmy im teraz. Jezus pokazuje, że to kompletnie nie o to chodzi, że jakakolwiek forma przemocy, agresji e, fizycznej, psychicznej, jakiejkolwiek, jakaś forma agresywnej ewangelizacji nie ma sensu. Nie ma sensu. Jezus po prostu idzie dalej. Jezus się nie obraża, nie potępia tych ludzi, nie zsyła na nich ognia, piorunów czy czegokolwiek jeszcze, tylko po prostu idzie dalej. To uczy bardzo konkretnej postawy, którą ja jako uczeń dobrze, żebym przybrał, żebym się nie przejmował tym, że czasem ja doświadczę odrzucenia, że Jezus, którego w swoim życiu głoszę, tego odrzucenia będzie doświadczał, żeby nie przejmować się tym aż nadto, że ktoś Jezusa nie przyjmuje, tylko robić swoje. Jeśli doświadczam odrzucenia od tych najbliższych albo dalszych, jeśli doświadczam hejtu, no trudno, no. No bywa, nie? Trzeba robić swoje, trzeba po prostu żyć dalej i, i, i dbać dalej o relację z Jezusem. A jakakolwiek forma agresywnej ewangelizacji nie ma sensu. Suszenie głowy swojemu facetowi, kobiecie, dziecku, wnu- wnuczce nie ma sensu. Nie ma sensu. Jeden z komentatorów pisze, że a propos tej postawy Jezusa do uczniów. Zwracając się ku uczniom idącym za nim, Jezus gromi ich, tak samo jak gromił złe duchy. Przy pomocy tego samego czasownika opisane są egzorcyzmy Jezusa wobec opętanych, a u Marka odnosi się on do surowego skarcenia Piotra, po tym jak zaczął on nakłaniać Jezusa do porzucenia drogi krzyża. Tego rodzaju, w cudzysłowie, pomoc w głoszeniu Ewangelii jest w oczach Jezusa szatańską pokusą, którą należy zdecydowanie odrzucić. I to jako ciekawostkę, tego w tym tekście, w tym tłumaczeniu nie ma. Niektóre starożytne ręko, rękopisy Ewangelii Łukasza mają w tym miejscu tekst poszerzony, który dobrze interpretuje sens tego skarcenia. Nie wiecie, jakiego ducha jesteście. Przecież Syn Człowieczy nie przyszedł zatracać życie ludzi, ale je ocalić.
Ja myślę, że Jezus to, co robi z nami, jak się decydujemy na bycie Jego uczniami, to nam zmienia myślenie. Zmienia, zmienia naszą durnowatą łepetynę, która często no, ma strasznie pokręcone pomysły. Tak jak miał Jakub i Jan, którzy chcieli spalić wiochę, <laughs> Jezusa odrzucili. Tak samo też my, idąc za Jezusem, my potrzebujemy zmiany. I to jest ta pierwsza część Ewangelii, a druga, jeszcze ciekawsza, to moment, kiedy Jezus spotyka trzech nieznanych z imienia ludzi, takie chłopki roztropki, z których każdy ma bardzo określone podejście do swojej drogi, do powołania, do chodzenia za Jezusem. Pierwszy z nich to ktoś, kto mówi: pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Ja gdybym był Jezusem, na szczęście nie jestem, ale gdybym był, to ja bym sobie od razu w głowie zadał pytanie: serio? Dokądkolwiek się udam, pójdziesz? Mhm. Święty Piotr też mówił w wieczerniku, że pójdzie wszędzie, nawet na śmierć. I co? No, najpierw to nie poszedł na śmierć, tylko z-, uciekł. W tej postawie tego człowieka ja widzę taką, mm, taką antypostawę skupiania się na wielkich deklaracjach, wielkich wyobrażeniach o sobie, o własnej pobożności, o tym, co ja mogę, o tym, co ja bym nie zrobił dla Jezusa i takim robieniem sobie dobrze tymi wyobrażeniami, ja to jestem. No gdyby przyszły teraz prześladowania, to ja bym po prostu pierwszy poszedł, dał się ukrzyżować. Wątpię. Idąc za Jezusem, uczeń, jeśli chce być szczery wobec siebie Jezusa, nie żyje takimi wielkimi wyobrażeniami, tylko skupia się na tym, żeby w codzienności podejmować wybory w porozumieniu z Jezusem. I tu mi się pojawia pytanie, na ile moja codzienność, na ile twoja codzienność pokazuje właśnie taką postawę małych albo i większych, ale częściej małych, takich kroków opowiedzenia się za Jezusem, konfrontowania z Nim swojego życia, nie? Ile jest w mojej codzienności przegadywania z Jezusem moich tematów. Potrafimy spędzić godziny na FaceTime'ie, w barze, na tym, żeby gadać o swoich problemach, a ile czasu spędzam na tym, żeby z Jezusem to przegadać. Dobrze jest sobie dać spokój z wielkimi, pobożnymi wzdycha... wzdychaniami? No wiecie, o co chodzi? A skupić się na konkretach, nie?
Drugi człowiek, który przychodzi do Jezusa, co ciekawe, jedyny, który słyszy wezwanie Jezusa, bo tamci dwaj to tak sobie sami trochę wymyślają. Na wezwanie Jezusa pójdź za mną mówi: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Jezus do czegoś zaprasza, a on mówi: fajnie, no dobra, ale wiesz co, najpierw muszę się czymś innym zająć. Ja to widzę taką postawę, antypostawę niewłaściwych priorytetów, błędnych priorytetów, w których Jezus jest nisko. Jeden z komentatorów znowu pisze: to stwierdzenie, to wyrażenie pozwól mi najpierw ma sens nie tylko czasowy, ale wskazuje na kolejność priorytetów. Na pierwszym miejscu sprawy rodzinne. Naśladowanie Jezusa jest możliwe, ale w drugiej kolejności. Nie wiemy, czy ów ojciec zmarł. I to właśnie zmarł. I teraz trzeba zająć się pogrzebem, co oczywiście jest świętym obowiązkiem. Czy też, co jest bardziej prawdopodobne, chodzi owemu człowiekowi o to, że dopóki ojciec jego żyje, nie może on go opuścić, by pójść za Jezusem. Wiadomo również, że z pogrzebem ojca wiąże się dziedziczenie ojcowizny, a więc motywem sprawiającym odłożenie na nieokreśloną przyszłość decyzji pójścia za Jezusem byłby nie tyle pobożny obowiązek, co chęć dopilnowania spraw spadkowych i zapewnienia sobie materialnego zabezpieczenia. Nie, niby mówię, że idę za Jezusem, ale tak naprawdę to muszę najpierw zająć się swoimi biznesami. Nie? Jezus gdzieś jest tam dalej. Wybudować jeden czy drugi kościół w Toruniu albo muzeum, ale Jezusem to tam potem gdzieś się zająć, nie? I tutaj też mi się pojawia pytanie, na ile w moim życiu Jezus w moich priorytetach jest wysoko? Moje doświadczenie osobiste jest takie, że kiedy Jezus przestaje być priorytetowy, to zaczyna się dramat. Jezus nie jest zawsze dla mnie ważny, w takim sensie, że stawiam go ponad jakichś ludzi, jakieś sprawy, jakieś swoje zaangażowania. No i wtedy nie ma mowy o tym, żebym doświadczał wolności, bo wchodzę w rzeczy, w które bym nie chciał. No i trzeci gość mówi, chcę pójść za tobą, znowu bardzo pobożna deklaracja, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. I znowu rzut okiem do komentarza.
Odpowiedź Jezusa na tę deklarację sugeruje, że więzy ludzkie w przypadku tego człowieka mogą uniemożliwić pracę dla Królestwa. Pożegnania na wschodzie miały, mogły trwać dość długo i wiązać się z omawianiem wszystkich problemów związanych z odejściem z domu, czyli w praktyce oznaczały poddanie pod osąd rodziny decyzji pójścia za Jezusem. Tymczasem zadanie powierzone uczniowi, głoszenie Królestwa, domaga się całkowitego zaangażowania i wolności wewnętrznej. Podobnie jak oracz musi skupić całą uwagę, by dobrze wykonać swoją pracę. Jaka tu antypostawa? Ano taka, że moje zbytnie przywiązanie, nawet do dobrych rzeczy, ale zbytnie przywiązanie do jakichś relacji, układów, obowiązków sprawia, że za Jezusem nie pójdę. Pewnie też doświadczacie tego albo obserwujecie rzeczywistość kościelno-polityczną. Widzicie, jak układy potrafią zamykać na spotkanie z Jezusem. Nie? Tutaj widzę taką postawę trochę jedno, bycia jedną nogą przy Jezusie, a drugą nogą nie przy Jezusie. To tak jakbyśmy chcieli zjeść ciastko i mieć ciastko, a to się nie da. Nie można być trochę w ciąży i trochę nie być w ciąży. No nie da się, choćbyś nie wiem, kurczę, jak chciał. Nie da się iść za Jezusem i nie iść za Jezusem. I tu też naturalnie się pojawia pytanie właśnie, czy ja idę za Jezusem obiema nogami, czy w swoim życiu robię szpagat. Z jakiegoś powodu oddałem się, oddałem swoją wolność komuś, czemuś. I ciągle mówię Jezusowi, ale, ale, ale. Chciałbym się modlić, ale. Chciałbym pójść za Tobą, ale. Spróbujcie popatrzeć też, jakie macie ale. Co to za ala w waszym życiu. A może nawet kilka al. One was odciągają od Jezusa. Nie zbawi nas żadna formuła, ale konkretna osoba oraz pewność, jaką ona nas napełnia. Ja jestem z wami. To rzekł Jan Paweł drugi w jednym z dokumentów Kościoła. Cudowne zdanie, że nie zbawi nas żadna formuła. Nawet jakbyśmy trzaskali za przeproszeniem tutaj mszę co godzinę i byłbyś na wszystkich, a twoje serce kompletnie z Bogiem się nie chce spotkać, nic z tego. Zbawia osoba. Msza święta, jeśli jest spotkaniem z osobą, to cię zbawia.
I może ten czas wakacyjny to jest dobry czas, żeby troszkę tak zrobić małe podsumowanko, jak wygląda ta moja postawa ucznia. I oczywiście nie chodzi o to, żeby się dołować. Niech w tym niedołowaniu pomaga to, że Jezus też widząc czasem nasze odrzucenia, On się wcale nie obraża. Niech przykładem będzie to miasteczko, do którego przyszedł. Jezus się nie obraził. Jezus powiedział, okej, to, to może kiedyś. Jeśli odkryję, że moja relacja uczniowska z mistrzem jest słaba, to warto coś zrobić. Ja chcę was do tego zaprosić, żeby te wakacje poza, poza Mazurami, melanżami, różnymi rzeczami, żeby były też momentem zaciśnięcia więzi z Jezusem. Amen. Proszę bardzo.